Moi kochani, tytuł, który przeczytaliście, to nie jest ani żaden żart, ani żaden clickbait. Ten kanał od momentu publikacji tego filmu zostaje oficjalnie zamknięty, a cała przygoda, którą razem przez te lata wspólnie przeżyliśmy, właśnie dobiega końca. I mówię to z przykrością, ale jest to ostatni film na tym kanale. Chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, dlaczego podjąłem taką, a nie inną decyzję i zdradzę wam rzeczy też, o których nigdy wcześniej publicznie nie mówiłem. Myślę, że będzie ciekawie. Na początku chciałem wam powiedzieć, dlaczego ten kanał w ogóle powstał. A powstał dlatego, bo tak samo jak wy, byłem zwykłym fanem YouTube'a. Oglądałem wszystko, co się po prostu dało. Śledziłem przeróżnych twórców i najprościej mówiąc, żyłem tym. YouTube to było moje życie, zanim zacząłem nagrywać. I z tego powodu miałem sobie silną potrzebę, aby zacząć tworzyć filmy, które sam chciałbym oglądać. Przez ten cały czas udało mi się przeżyć naprawdę różne rzeczy, które zapamiętam do końca życia. Od skakania przez płonącą obręcz, albo skok na bungee z zasłoniętymi oczami, układanie kostki Rubika w szybowcu, czy przejście kilkaset metrów pod ziemią przez klaustrofobiczną jaskinię. Spędziłem też 50 godzin na bezludnej wyspie na drugim końcu świata, na całe szczęście z moimi przyjaciółmi. Spędziłem też 50 godzin w izolatce, kompletnie sam. I 50 godzin 2 metry pod ziemią, pogrzebany żywcem w trumnie. To było naprawdę szalone. Zorganizowałem też randki dla mojego najlepszego przyjaciela Ostrego i na ten odcinek zaprosiłem 100 przepięknych dziewczyn, żeby miał szansę znaleźć tą jedyną. Rok później, po moim rozstaniu, on zrobił dosłownie to samo. W tajemnicy przede mną zorganizował taki sam odcinek. Finalnie obydwoje dostaliśmy kosza. Najbardziej podobały mi się odcinki, w których braliście udział wy, czyli moi widzowie. I były one dla mnie najbardziej istotne, bo zależało mi na tym, żebyście mieli z tego jak najwięcej frajdy. Finalnie to właśnie te odcinki sprawiły, że kanał tak wyróżniał się na tle innych i stał się tak wyjątkowy. I głupio byłoby mi, gdybym miał to wszystko zakończyć, a nie podziękowałbym wam za to wszystko. Na przykład za odcinek z Mustangiem, na którym bez przerwy praktycznie przez 30 godzin staliście i trzymaliście ręce na Mustangu tylko po to, aby go wygrać. Albo graliście w berka w jednym z największych parków rozrywki w Polsce, uciekaliście na przykład z prawdziwego więzienia, graliście w rzutki z helikoptera, zbudowaliście największą w historii wieżę z samochodów osobowych i wysadziliście największe TNT na świecie, no z czego ja akurat musiałem się tłumaczyć na prokuraturze. <laughs> Ale cały ten kanał tworzyliście razem ze mną i to w tym wszystkim było właśnie najfajniejsze. I gdy wiedziałem, że ta przygoda zaczyna się kończyć, chciałem stworzyć dla was taki odcinek, który będzie finalnym podziękowaniem za te wszystkie lata. I stąd pojawił się pomysł na specjał, w którym aż setka z was, setka moich widzów przez 100 godzin walczyła o 100 tysięcy złotych. Dużo tych setek, wiem, ale trochę o to chodziło. Chciałem, żeby to był najbardziej dopracowany odcinek na kanale. Przez 3 miesiące. Naprawdę. Kilkadziesiąt osób z naszego zespołu starało się stworzyć coś, co wszyscy razem będziemy mogli wspominać do końca życia. A łączny koszt tego projektu wyniósł 500 000 złotych. Paradoksalnie na pierwszy film na kanale Squid Game wydałem 5000, na całą produkcję, na ostatni film na kanale wydałem 500 000.
Mocne. Zarówno cała produkcja, moi przyjaciele, jak i wy sprawiliście, że mój cel nagrywania filmów, które sam chciałbym oglądać, nie tylko został zrealizowany, ale przerósł wszystkie moje początkowe oczekiwania. I dziękuję wam za to raz jeszcze, że mogliśmy tworzyć to wszystko i zakończyć to w tak niepowtarzalny sposób. Serio. Dziękuję wam. W takim układzie możecie się zastanawiać, dlaczego to koniec. Praca nad tym kanałem to całe moje życie i decyzja o jego zamknięciu na pewno bardzo boli, ale jest również niestety nieunikniona. Jak już wiecie, kontakt z wami i wspólne tworzenie filmów jest dla mnie najważniejsze. Ale praca na tym kanale, nad tak potężnymi produkcjami sprawiła, że z każdym miesiącem te publikacje były po prostu coraz rzadsze. Chciałbym, żeby zakończenie tego kanału to był punkt zwrotny w całej naszej historii. Nadal chcę tworzyć filmy i jednocześnie chciałbym, żeby ten kanał zestarzał się z dumą. Dlatego od dzisiaj ten kanał staje się oficjalnie zamknięty. Ale nie byłbym sobą, gdybym opuścił YouTube całkowicie. Myślę, że to wiecie. Chciałbym być z wami zdecydowanie częściej niż przez całą moją karierę do tej pory. Przede mną zupełnie nowe wyzwanie. Od 30 listopada rozpoczynam podwójne daily na nowym kanale, gdzie przez następny rok dostaniecie ode mnie ponad 700 materiałów. Codziennie o 15:15 wleci jeden nowy film na kanał i jeden nowy shorts na kanał. Nie mogę się doczekać. I jeszcze raz dziękuję wam za tę całą wspólną przygodę. Serio. Teraz czeka nas kolejny rok, kolejne chwile i kolejne momenty, które mam nadzieję, że zostaną z nami jak najdłużej. Miłego oglądania.